To jest podcast Sprawny Programista, odcinek 7. Dzisiaj zajmiemy się strukturą danych kolejka oraz akronimem FIFO. Cześć, nazywam się Tomasz Woliński i w swoich podcastach opowiadam o IT z punktu widzenia programisty. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto zostać programistą i jak wejść do branży, lub może chcesz rozwijać się i szukasz sposobu, by po prostu stać się lepszym programistą, to ten podcast z pewnością jest dla Ciebie. Cześć! To już druga część wpisu na temat struktur danych FIFO oraz LIFO. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się szczegółowo kolejką oraz akronimem FIFO. Jeżeli jednak nie zapoznałeś się jeszcze z pierwszą częścią, to gorąco zachęcam do zaczęcia właśnie od niej. Z tego materiału dowiesz się m.in. co to jest kolejka i jak z niej korzystać oraz co to jest FIFO i jak samodzielnie zaimplementować strukturę danych zgodną z tym wzorcem. Myśląc o kolejce, nasuwa mi się przede wszystkim skojarzenie z kolejką ludzi czekających do kasy w sklepie, czy też ze sznurem samochodów stojących w korku na drodze jednopasmowej. W kontekście informatyki jest to jak najbardziej trafna analogia. Kolejkę danych rozumiemy jako ciąg elementów ułożonych jeden za drugim, który charakteryzuje się przede wszystkim tym, że zachowana jest konkretna kolejność przechowywania tych elementów. Kolejka zazwyczaj porządkuje elementy zgodnie z zasadą FIFO. Wyjątek od tej reguły stanowi jedynie kolejka priorytetowa, ale do tego jeszcze wrócimy. Wszystkie elementy w kolejce, czy to kolejce danych, czy osoby w kolejce w sklepie, zwyczajowo zachowują się zgodnie z LIFO. LIFO, czyli z angielskiego first in, first out, co w dosłownym tłumaczeniu oznacza mniej więcej pierwszy na wejściu i pierwszy na wyjściu. Pomijamy na chwilę przypadek z przepychankami kolejkowymi. Zakładamy, że każdy będzie grzecznie stał i czekał na swoją kolej. Dzięki takiemu przechowywaniu elementów mamy pewność, że natłok nowych elementów nie spowoduje niejako zagłodzenia elementów już znajdujących się w kolejce od pewnego czasu, jak mogłoby mieć miejsce w przypadku chociażby stosu. Musimy się jednak liczyć z możliwością, że dodając bardzo dużo elementów do kolejki i wolno je przetwarzając, czyli po prostu zdejmując je z kolejki, czas oczekiwania w naszej kolejce bardzo się wydłuży. Struktury danych oparte o FIFO bardzo chętnie wykorzystywane są w informatyce, przede wszystkim do przechowywania danych lub jako systemy planowania zadań.
Omówimy sobie teraz główne koncepcje związane z wykorzystaniem kolejki. Zacznijmy od pojęcia głowa kolejki, czyli z angielskiego head. Jest to wskaźnik określający, w którym miejscu znajduje się ten najstarszy, pierwszy element kolejki. Niektóre z operacji wykonywanych na kolejce, takie jak na przykład pobranie pierwszego elementu, czyli metoda pull, czy podejrzenie pierwszego elementu, metoda peek, będą właśnie korzystały z tego wskaźnika. Z kolei ogonem kolejki, czyli queue tail, zwyczajowo nazywamy wskaźnik, który wskazuje na ostatni element w naszej kolejce. Operacja korzystająca z tego wskaźnika to dodanie nowego elementu na końcu kolejki. Korzystając z metody offer, nowo dodane elementy domyślnie lądują na końcu kolejki i wskazuje na nie wskaźnik tail, czyli ogon. W przypadku, gdy w kolejce będzie tylko jeden element, oba wskaźniki head i tail będą wskazywały na ten sam obiekt. Z kolei metoda pull pobiera pierwszy element z kolejki i go z niej zdejmuje. Wskaźnik head będzie teraz wskazywał na element, który był drugi lub na wartość pustą null, jeżeli nie mamy już więcej elementów w naszej strukturze. Kolejna metoda, metoda peek, zwraca pierwszy element z kolejki, czyli ten wskazywany przez head, ale w przeciwieństwie do metody poll jej nie modyfikuje. Przyjrzyjmy się teraz bliżej temu, co Java oferuje nam w kontekście kolejek. Na stronie zamieściłem przykładowe fragmenty kodu w Javie, jednak przykłady są na tyle uniwersalne, że nie powinno być problemu z odniesieniem ich do innych języków programowania. W Javie do dyspozycji mamy przede wszystkim interfejs Java Util Queue oraz rozszerzające go interfejsy takie jak Blocking Queue, Transfer Queue i deque. Szczególne interfejsy i ich różne implementacje pozwalają na przykład obsługiwać kolejki blokujące, kolejki bezpieczne w środowisku wielowątkowym, czy też podwójnie zakończone kolejki, gdzie elementy można będzie dodawać zarówno na początku, jak i na końcu takiej kolejki. W Javie do dyspozycji mamy również klasy implementujące kolejki priorytetowe. Sama kolejka priorytetowa łamie jednak zasady FIFO. W tym wypadku o tym, który element zostanie pobrany jako pierwszy, nie decyduje to, kiedy został on dodany, ale jego waga, jego ważność. Możemy to sobie wyobrazić jako taką standardową kolejkę, na przykład przy wsiadaniu do samolotu. Wszyscy czekają jeden za drugim, aż tu nagle przychodzi VIP z wykupionym specjalnym pakietem członkowskim i ładuje się na sam początek kolejki. Sprawa trochę bardziej się komplikuje, gdy mamy więcej takich osób, czy to elementów w kolejce z różnymi wagami. Wtedy poszczególne elementy w kolejce są układane właśnie według ich wagi.
Kolejka priorytetowa bywa nazywana również HIFO, czyli z angielskiego Highest In, First Out, czyli najwyższy, najdroższy, ten najważniejszy element będzie przetwarzany jako pierwszy. Elementy dodawane do kolejki priorytetowej domyślnie układane są według ich naturalnej kolejności. Czyli na przykład dla liczb całkowitych zostaną one posortowane według wielkości. Natomiast dla ciągów znaków byłaby to kolejność alfabetyczna. Na to domyślne zachowanie też możemy wpłynąć. Jeżeli elementy przechowywane w kolejce będą implementowały interfejs Java Lang Comparable, jak ma to miejsce chociażby w przypadku klas string i integer, to zostaną one ułożone zgodnie z implementacją metody compareTo. Możemy jednak nadpisać to zachowanie i tworząc kolejkę, jako argument przekazać obiekt implementujący interfejs comparator, który zdecyduje, w jakiej kolejności mają zostać ułożone nasze elementy. W celu utrwalenia omawianych tu zagadnień proponuję samodzielnie zaimplementować standardową kolejkę typu FIFO. Najczęściej możemy spotkać się z dwiema różnymi implementacjami kolejki. Będzie to Array Queue, czyli taka oparta o tablicę, lub Linked Queue, wykorzystująca listę wskaźnikową. Na blogu znajdziesz szczegółowy opis krok po kroku, jak zaimplementować to samodzielnie. Przerobienie tych przykładów nie jest konieczne do zrozumienia omawianych tu pojęć i w zdecydowanej większości przypadków dużo lepszym wyjściem jest skorzystanie z gotowych już klas implementujących kolejkę, takich jak chociażby Array Queue czy Linked List. Mimo wszystko zachęcam do ich przejrzenia i samodzielnej próby implementacji. Jest to świetny sposób na utrwalenie wiedzy w praktyce i pełniejsze zrozumienie tematu. Jeżeli po rozwiązaniu tych przykładów chciałbyś poćwiczyć jeszcze więcej, to na stronie znajdziesz kilka przykładowych zadań do samodzielnej realizacji. Wynikami swojej pracy jak zawsze możesz podzielić się na naszej grupie. Link znajdziesz na blogu. To już koniec serii na temat FIFO i LIFO. Jestem przekonany, że jeżeli udało Ci się przerobić przynajmniej połowę pokazanych tu przykładów, to kolejki i stosy nie będą stanowiły dla Ciebie już żadnego problemu. Zapraszam Cię do zobaczenia notatek do tego odcinka pod adresem stormit.pl/007. Szczególnie w tak technicznych tematach jak omawiane dzisiaj kolejki, warto odwiedzić bloga i na spokojnie przyjrzeć się zamieszczonym tam przykładom. Zapraszam Cię też do obserwowania mnie na Facebooku i na LinkedIn. Możesz zwyczajnie dodać mnie do znajomych. Zamieszczam tam więcej ciekawych materiałów niż tylko informacje o nowych publikacjach.
Na dzisiaj to już wszystko. Natomiast w kolejnym odcinku zajmiemy się błędami, przez które nie dostałem swojej pierwszej pracy. Pozdrawiam, do usłyszenia.